Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Rozmów z Agentem. Dziś moim gościem jest Michał Łukaszewski, pośrednik z Torunia. Cześć Michał.
Witam, witaj Marku, witam wszystkich przed odbiornikami.
Cieszę się, że przyjąłeś moje zaproszenie do odcinka. Chciałem z Tobą dzisiaj porozmawiać na temat usługi, którą stworzyłeś. To było około 5 lat temu. Ale zanim przejdziemy do tej usługi, chciałem zapytać Cię w ogóle, jak rozpoczęła się Twoja przygoda z nieruchomościami.
Licencję zrobiłem w 2004 roku, czyli obecnie 18 lat w zasadzie jestem już na rynku nieruchomości, związany z pośrednictwem. Początkowo pracowałem w innych biurach nieruchomości, a od 2008 roku jestem założycielem i prezesem zarządu w firmie LCM Nieruchomości działającej na rynku toruńskim. A od stycznia 2017 roku jestem również współzałożycielem i prezesem zarządu spółki Najem Okazjonalny, która świadczy bardzo ciekawą usługę, o której właśnie dzisiaj chcemy porozmawiać.
Tak, no właśnie dlatego zaprosiłem Cię, bo usługa coraz ma większą ilość klientów, coraz więcej widać Cię w internetach i jeździsz po Polsce, opowiadasz o usłudze i ta usługa jakby przyjmuje się w Polsce, co widać, co można zaobserwować. Dlatego jakbyś nam powiedział, skąd w ogóle pomysł na usługę?
Okej, to ja może zacznę troszeczkę z innej strony. W Polsce właściciel mieszkania, które chce je wynająć, może tak naprawdę podpisać dwa rodzaje umów. Jeżeli nie prowadzi działalności gospodarczej, może podpisać umowę zwykłą albo właśnie umowę najmu okazjonalnego. Przy zwykłej umowie niestety bardziej zabezpieczony jest w tym momencie lokator, czyli jego najemca, który de facto ma dużo więcej praw i możliwości niż sam właściciel. Natomiast umowa najmu okazjonalnego jest takim światełkiem w tunelu, które zostało wprowadzone w 2010 roku i pozwala ono na szybsze działanie w sytuacjach kryzysowych, gdy lokator przestaje płacić, nie chce się wyprowadzić. W tym momencie można zastosować rozwiązania z umowy najmu okazjonalnego. Do tej umowy najemca powinien dostarczyć właścicielowi trzy załączniki. Pierwszym to jest jego oświadczenie w formie aktu notarialnego, w którym poddaje się rygorowi egzekucji co do wydania, opróżnienia tego lokalu, oddania go generalnie właścicielowi.
Drugim załącznikiem jest wskazanie adresu, pod który w razie czego będzie ten lokator eksmitowany. I trzecim takim załącznikiem jest oświadczenie właściciela lokalu trzeciego, który zgodzi się przyjąć go generalnie pod swój dach w razie takiej eksmisji.
Mhm. To doprecyzujmy jeszcze, ta umowa jest podpisywana w formie notarialnej i te załączniki też?
Sama umowa jest podpisywana w zwykłej formie pisemnej. Nie ma konieczności, żeby ona miała formę aktu notarialnego, a forma aktu notarialnego musi mieć tylko ten rygor egzekucji, któremu poddaje się najemca. Wszyscy w zasadzie pełnoletni najemcy powinni się poddać temu rygorowi. I też na żądanie właściciela nieruchomości, mieszkania na wynajem, oświadczenie właściciela tego lokalu trzeciego, do którego w razie czego będzie ten najemca eksmitowany, powinno zostać sporządzone z podpisem notarialnie poświadczonym.
Eksmitowany. Okej, to powoduje, że...
Uwiarygodnia nam po prostu fakt, że faktycznie Jan Kowalski, który jest właścicielem mieszkania chociażby w Szczecinie, tak, i wyraża zgodę tutaj na tą eksmisję, faktycznie udał się do notariusza i podpisał przy nim to oświadczenie. Notariusz generalnie potwierdza, że Jan Kowalski to zrobił, tak, że nie jest to podpis złożony na kolanie przed spotkaniem i że faktycznie ta osoba ten podpis złożyła.
Okej. Powiedz mi, do kogo kierujecie tę usługę? Kto może być waszym klientem? Właściciel nieruchomości czy najemca?
Odpowiadając na to pytanie, powiem generalnie, skąd wziął się pomysł na naszą usługę, tak? W momencie, kiedy właściciele zaczęli wymagać podpisywania umów najmu okazjonalnego, do czego sami ich też generalnie namawialiśmy, pojawił się problem u najemców z możliwością wskazania adresu do eksmisji. To były sytuacje życiowe. Naszym klientem był 19-latek, który wyszedł z domu dziecka i po prostu nie miał możliwości poproszenia kogokolwiek o ten adres, tak? A właściciel żądał umowy najmu okazjonalnego. Mieliśmy sytuację, gdzie pani stwierdziła, że proszenie kogoś o ten adres do eksmisji to jest jak prośba o podżerowanie pożyczki. Ona nie chce mieć takich długów wdzięczności wobec rodziny czy znajomych. Czuła się po prostu niekomfortowo w tej sytuacji, prosząc kogoś z rodziny o taką przysługę. Mieliśmy też sytuację, gdzie dziewczyna powiedziała, że babcia wszystko za nią poświadczy, natomiast jak babcia dowiedziała się, że musi się ubrać i podjechać do notariusza, złożyć podpis, ze wszystkiego się wycofała i w tym momencie powiedziała: nie, absolutnie nie, ja niczego nie podpiszę. Pewnie myślała, że wnuczka chce zrobić jakiś przekręt tutaj u notariusza z jej udziałem.
Mhm.
No i też zaczęli pojawiać się klienci z zagranicy, zza wschodniej granicy, z Ukrainy, z Białorusi. Mamy też, naszymi klientami też są Obywatele innych krajów, Indii, Niemiec. Oni też generalnie chcieli tutaj w Polsce podpisać umowy najmu. Właściciele bali się tutaj tej sytuacji, że nie będą mieli się gdzie wyprowadzić. Żądali tej umowy najmu okazjonalnego, a oni nie mieli możliwości wskazania tego adresu tutaj na terenie Rzeczypospolitej, bo niestety komornik żadnej eksmisji za granicę nie wykona, więc ten adres generalnie musi być wskazany tutaj w Polsce.
Nie wykona.
Więc w 2017 roku założyliśmy firmę Najem Okazjonalny, która zaczęła skupywać mieszkania położone właśnie tutaj na terenie naszego kraju, do które to mieszkania właśnie stanowią zabezpieczenie umów najmu okazjonalnego. Początkowo usługa została stworzona dla najemców właśnie po to, żeby mieli możliwość podpisania umowy najmu i wskazania tego adresu do umowy najmu okazjonalnego. Natomiast z czasem zauważyliśmy, że coraz chętniej z tej usługi właśnie zaczynają korzystać właściciele nieruchomości, bo to oni w tym momencie mówią najemcy, gdzie w razie czego będzie eksmitowany.
Ale to właściciel, przerwę ci tylko, właściciel może wykupić u was usługę?
Tak. Właściciel też może być tutaj wnioskodawcą generalnie o ten produkt, o tą usługę.
Czyli on nie wymaga na najemcy, żeby z wami podpisał umowę, tylko właściciel sam może podpisać z wami umowę, tak? Na zabezpieczenie.
Właściciel może się zgłosić do nas, powiedzieć: słuchajcie, będę podpisywał umowę najmu okazjonalnego, mam najemcę, on ma jakiś adres, ale ja nie do końca ufam temu adresowi.
Mhm. Wolę swój.
To jest adres babci. Ja nie wiem, czy ta babcia faktycznie go przyjmie, czy tej zgody ewentualnie nie wycofa.
Mhm. To jest...
Właściciele zaczynają dostrzegać właśnie tutaj to, że ten adres wskazywany przez najemców jest takim słabym ogniwem, bo w każdej chwili umów najmu okazjonalnego, bo tak naprawdę w każdej chwili najemca, właściciel tego adresu trzeciego może zgodę wycofać. A właściciel dowiaduje się o tym dopiero w momencie, kiedy następuje sytuacja kryzysowa, najemca przestaje płacić, nie chce się wyprowadzać, sprawa trafia do sądu, do komornika.
Mhm.
Komornik dzwoni wtedy do osoby, która poświadczyła i pyta, czy jest dalej to mieszkanie aktualne.
Mhm.
A osoba mówi, nie, niestety nie zmieniły mi się warunki, musiałam mieszkanie sprzedać, mieszkam teraz gdzie indziej, nie mam warunków, żeby przyjąć, tak? Albo jeżeli na przykład poświadcza osoba starsza za wnuka, no nie ma niestety, nie ma tutaj zakazu umierania. Taka osoba zawsze może odejść z tego świata i niestety to oświadczenie nie przechodzi w tym momencie na spadkobierców i właściciel tak naprawdę dalej zostaje z problemem, czyli z najemcą, który ewentualnie nie chce się wyprowadzić, nie może, bo nie ma gdzie, tak?
No tak, i oświadczenie wygasa.
A komornik nie ma gdzie go eksmitować.
Mhm. Eksmitować.
Więc oferta, usługa generalnie została w pierwszej kolejności stworzona dla najemców i dla naszego biura, żebyśmy mogli generalnie spinać transakcje. Później okazało się, że usługa jest na tyle potrzebna, że zaczęły się zgłaszać do nas inne biura nieruchomości, które również zauważyły, że dzięki temu spinają swoje transakcje. A teraz coraz częściej widzimy, że zgłaszają się do nas właściciele, którzy chcą w ten sposób przeprowadzić sito wobec swoich potencjalnych lokatorów co do ich uczciwości. Bo jeżeli najemca tak naprawdę zgodzi się na umowę najmu okazjonalnego, podpisze rygor w formie aktu notarialnego, czyli zgodzi się na tą dobrowolną eksmisję i dodatkowo jeszcze zgodzi się na adres wskazany przez naszą firmę, bądź też właśnie przez właściciela, który powie: OK, ja się zgodzę z Tobą podpisać umowę najmu, ale właśnie pod takimi warunkami, że Ty pójdziesz mieszkać bardzo gdzieś daleko, tak?
Mhm.
Więc jeżeli mamy tutaj zgodę na te trzy elementy, to tak naprawdę mamy 99,9% szans, że mamy uczciwego najemcę, który będzie mieszkać, będzie płacić, a na koniec się wyprowadzi.
Okej, czyli to są takie korzyści, które są dla właściciela.
Mhm.
I jedną z korzyści dla najemcy jest to, że w ogóle ma adres i będzie mógł podpisać umowę najmu okazjonalnego i mieszkać tam, gdzie sobie
Dokładnie tak. Wymarzył.
wymarzył, wymyślił. Jakie jeszcze korzyści widzisz, które w tej usłudze są i dla wynajmującego, i dla najemcy?
Znaczy przede wszystkim szybkość działania. Nasza firma jest w stanie takie oświadczenie przygotować w ciągu 2 dni roboczych. Procedurę mamy dopracowaną tak naprawdę w każdym szczególe i jeżeli klient składa zamówienie chociażby dzisiaj do godziny 14, to na 99% dokumenty otrzyma w dniu następnym i będzie mógł wtedy już umawiać się do notariusza i generalnie przejąć mieszkanie, wprowadzić się, tak? Nie zawsze tak się dzieje w przypadku osób nie wiem, z bliskich, z rodziny, przyjaciół, bo to jednak trzeba upilnować termin, zawołać ich do notariusza, żeby przyszli razem, tak? Jeżeli to jest na przykład jakieś mieszkanie w innym mieście, no to jeszcze trzeba poczekać, aż tam się znajdzie notariusz, który będzie miał czas poświadczyć podpis. No i generalnie to trwa, tak? U nas to trwa około 2 dni roboczych. W tym czasie jesteśmy w stanie przygotować dokumenty, wysłać do klienta, mogą generalnie przekazywać wtedy mieszkanie po spełnieniu tych wszystkich warunków.
Okej, super. A powiedz mi jeszcze, kto może, w jaki sposób zostać waszym klientem?
Czy wystarczy zadzwonić, wysłać wiadomość, zgłoszenie przez stronę?
Tak, żeby zostać naszym klientem, przede wszystkim trzeba się do nas zgłosić i powiedzieć, że wyrażamy taką wolę, tak, że ktoś chce skorzystać z tej usługi. Ja wtedy na adres mailowy wysyłam takiemu klientowi całą naszą procedurę, to czego potrzebujemy do sporządzenia naszego oświadczenia oraz klauzulę RODO, czyli taki dokument, który pozwala nam przetwarzać dane osobowe. Nie potrzebujemy żadnych szczegółowych danych osobowych typu PESEL czy numer dowodu. Potrzebujemy tylko imię i nazwisko właściciela, najemcy. Potrzebujemy datę rozpoczęcia umowy, datę zakończenia umowy, dokładny adres, który jest przedmiotem najmu, informację, kto płaci za naszą usługę oraz informację, gdzie mamy dokumenty wysłać, tak? Ponieważ mamy to tak dopracowane, że my jako firma nie musimy stawiać się u notariusza w każdym mieście w Polsce, gdzie te transakcje się odbywają, tylko po złożeniu zamówienia reprezentant naszej firmy idzie do notariusza w Toruniu, tu tam, gdzie działamy. Tam przed notariuszem składany jest podpis pod oświadczeniem, że zgadzamy się konkretnego najemcę przyjąć do naszych nieruchomości. Wszystko jest pakowane do koperty i kurierem wysyłane na adres wskazany przez wnioskodawcę. Tak? Kurier zazwyczaj zjawia się po 24 godzinach, na drugi dzień u niego jest płatność za usługę,
Waszą.
za naszą usługę, tak? I można w tym momencie kurier dostarcza dokumenty, klient płaci, może działać dalej u siebie w mieście.
Okej, czyli pomimo tego, że firma jest w Toruniu, to obsługujecie całą Polskę.
Obsługujemy całą Polskę. W tym momencie współpracujemy z ponad setką biur nieruchomości, bo tego też nie powiedziałem. Tak jak mówiliśmy tutaj, kto może być odbiorcą naszej usługi, tak?
To wspomniałeś o tym. Mhm.
Czyli mówiliśmy, że to może być najemca, może być właściciel, ale też naszymi klientami są biura nieruchomości, tak?
I wtedy co, biuro nieruchomości płaci za waszą usługę, czy raczej kieruje tylko swoich klientów?
Które przy biurach nieruchomości generalnie mamy tak rozwiązaną tą współpracę, że tak naprawdę to agent, który prowadzi całą ofertę, całą transakcję, pobiera od osoby, która zamawia usługę, czyli albo od najemcy, albo od właściciela
I rozliczacie się fakturowo.
kwotę odpowiednią za naszą usługę. On wtedy podpisuje te wszystkie skany, podpisuje te oświadczenia RODO, skanuje do nas, wysyła, prowadzi tak naprawdę, trzyma rękę nad całą transakcją. My to wszystkie dokumenty przygotowujemy, wysyłamy do biura nieruchomości, agent to odbiera, płaci po prostu kurierowi, a my w ramach współpracy również z biurami nieruchomości się rozliczamy.
Okej. Bardzo fajnie to wygląda.
I działa. I działa, bo tak jak powiedziałem, W tym momencie współpracujemy już z ponad setką biur nieruchomości z całego kraju.
I działa.
Tych klientów zaczyna być coraz więcej, także widzimy tutaj, że ta usługa bardzo fajnie się rozwija i jest potrzebna przede wszystkim i zaspokaja no, sporo potrzeb, tak? Bo i najemców, bo dzięki temu mogą podpisać umowę, właścicieli, bo czują się bezpieczni, tak?
Mhm.
I biur nieruchomości, bo dzięki temu spinają transakcje, mogą przeprowadzić transakcje, większą ilość transakcji mogą wykonać, nawet tak, bo zabezpieczają w ten sposób również swoich klientów.
Więc <clears throat> większą ilość transakcji. I też czują się bezpieczniej, tak? Mhm. A jakie macie plany na rozwój usługi? Czy w ogóle jest potrzebny rozwój waszej usługi?
Tak, w tym momencie pracujemy nad nową stroną internetową, gdzie będzie podzielona na sekcje właśnie zarówno dla najemców, jak i dla właścicieli i dla biur nieruchomości. Pracujemy też nad, bo tak jak powiedziałem wcześniej, w tym momencie ta możliwość zamawiania oświadczeń odbywa się drogą mailową, telefoniczną, natomiast pracujemy nad takim systemem, który pozwoli to robić online, bez konieczności dzwonienia, mailowania. Będzie można po prostu przez stronę internetową to oświadczenie zamówić. Termin realizacji będzie dokładnie taki sam, tylko po prostu odchodzi nam tutaj ten...
Automatyzacja, tak? Będzie.
Tak, idziemy w stronę automatyzacji, dokładnie tak. W tym momencie też bardzo intensywnie rozmawiamy ze Stowarzyszeniem Mieszkanicznik. Jesteśmy z prelekcją dotyczącą właśnie naszej usługi, tego, w jaki sposób zabezpieczyć umowy najmu okazjonalnego, instytucjonalnego. Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi generalnie się o tym dowiedziało. Jesteśmy też uczestnikami śniadań pośredników nieruchomości. Jesteśmy w stanie tak naprawdę na takie śniadanie przyjechać, opowiedzieć o tej usłudze, powiedzieć, dlaczego warto, po prostu zaprezentować się.
Zapraszam do Lublina w takim razie.
Oczywiście bardzo chętnie się pojawimy, bardzo chętnie przyjmujemy zaproszenie.
Michał, bardzo Ci dziękuję za wyjaśnienie waszej usługi. I na koniec co? Mamy niespodziankę dla naszych oglądających.
Tak.
Przygotowaliśmy konkurs. Proszę bardzo, opowiedz o konkursie. I Michał przygotował też nagrodę, także do kamery numer 1. <laughs>
Tak, bardzo byśmy prosili, aby w komentarzach pod tym nagraniem odpowiedzieli Państwo na pytanie, co jest najsłabszym ogniwem umów najmu okazjonalnego. A nagrodą będzie voucher o wartości 350 zł do zrealizowania właśnie na naszą usługę.
Fajnie. Bardzo Ci dziękuję, Michał. Ja tylko ze swojej strony jeszcze powiem, że jeśli odcinek Wam się podobał, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zapraszam Was do skorzystania właśnie z konkursu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć.
Dzięki.